Cześć, ja jestem Mati i dzisiaj chciałem z wami trochę pogadać o mojej drukarce Anet A osiem, o tym, jak usztywniłem i wyciszyłem jej konstrukcję, co w niej wydrukowałem. Jak widzicie, to jest taki trochę grubszy projekcik się szykuje. I też chciałem trochę pogadać o drukarce trzy D wydrukowanej w drukarce trzy D. Więc zapraszam na samym starcie do subskrybowania i lajkowania, ponieważ filmy pojawiają się co tydzień w sobotę o czternastej. To już jest dziewiąty odcinek, a kanał ma czterdzieści siedem subskrypcji. Więc już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, więc jak widzicie, zaczniemy najpierw od drukarki Anet A osiem, o je, od jej ulepszeń. Więc na samym starcie wam powiem, że wszystkie ulepszenia, jakie tutaj zastosowałem, znajdziecie w opisie, więc macie tam dużo linków odnośnie wszystkich tych wzmocnień. Dobra, zacznijmy od samego spodu. Więc tak, jak widzicie, e, drukarka jest przykręcona do trzycentymetrowej sklejki. To jest sklejka z blatu. Mm, bardzo fajnie pozwoliła wyciszyć nam tą drukarkę. Nie spodziewałem się aż takiego efektu, ale w nocy dosłownie jak jestem w pokoju obok, to jej nie słyszę, a wcześniej strasznie było to uciążliwe, bo w nocy się nie dało spać praktycznie. Dobra, dalej mam, e, takie wzmocnienie konstrukcji, widzicie tutaj na wkręty do tej sklejki, wszystko sztywno siedzi. Mm, jest, leci tutaj do samego praktycznie końca i sprawia, że nie wygina nam się ta pleksji, co tutaj jest ta od konstrukcji. Dalej wzmocniłem sobie, mm, oj, filament się zaczepił. Dalej sobie wzmocniłem tutaj konstrukcję, żeby wiadomo nie wyginała się ta pleksji, ponieważ ona ma zdolność do właśnie takiego wyginania się i ludzie po prostu tak wzmacniają tą konstrukcję. Dobra, dalej jak widzicie tutaj mam takie uchwyty, mm, żeby jeszcze bardziej dobić tą drukarkę do tej płyty. Ona siedziała tam sztywno i po prostu tak to wykombinowałem. Ponadto, jak widzicie, jeszcze wydrukowałem, to jest mój projekt, i wziąłem jeszcze takie jakby boczki, które można przykrę- przykręcić do sklejki. Zaprojektowałem i wydrukowałem i teraz już totalnie drukarka siedzi przymocowana do tej płyty. Dalej opowiem Wam trochę o chłodzeniu. Chłodzenia sprawdzałem w sumie trzy i z tego co sprawdziłem, to to chłodzenie działa najlepiej.
Dobra, dalej wziąłem taki jakby element, druknąłem, żeby ten wiatraczek sztywno siedział. To jest naprawdę fajnie, bo trochę wyciszyło mi też ten wiatraczek, on się nie trzepie tymi śrubkami tak. Mm, dalej. Dalej wzmocniłem konstrukcję, to są takie popularne bardzo update'y, czyli po prostu łącznik tutaj i tu. I to wszędzie się po-, powtarza z dwóch stron. Polecam wam, e, takie łączniki, które są na śrubę. To jest zdecydowanie mocniejsze i po prostu bardziej usztywnia konstrukcję niż te, które są po prostu tak o wkładane. Jak widzicie, tutaj jest napinacz na oś X. E, taki wydaje mi się podstawowy, najlepszy, najprostszy. Dalej będzie napinacz na oś Y. Dzisiaj miałem to wydrukować, więc po odcinku wydrukuję. Na pewno już Wam dam nawet linka w opisie tego, którego będę chciał wydrukować napinacza. No i tak to z update'ów chyba tyle. Została nam je-, już tylko skrzynka. Jak widzicie, ogarnąłem trochę kable w tej drukarce. Mamy dwa MOSFETy, przez co cały prąd ze stołu i z hotendu nie idzie przez płytę główną, którą później może uszkodzić, tylko właśnie idzie przez takie dwa MOSFETy, nie, nie idzie przez nią ten największy prąd i po prostu będzie działała dłużej. To samo mam trochę ledy sobie dodałem, <laughs> żeby tu się ładnie świeciło, no bo po prostu podobają mi się, jak układałem te kabelki. Te kabelki chyba trzy godziny układałem, więc jestem z nich trochę dumny. No i tak się prezentuje moja drukarka. Pokażę wam jeszcze, co wydrukowałem. E, wydrukowałem przykładowo taką łódkę. Nie jestem z niej jeszcze dumny, bo jeszcze brakuje tego napinacza na oś Y, ale już jest ta jakość taka, jakbym mniej więcej chciał. Nie ma takiego problemu jak tutaj był. Tutaj widzicie, pie-, pierwszy wydruk to jest to. Tro-, czarny wydruk trochę niefajnie, ale widzicie, tu mi gdzieś warstwa uciekła, tutaj ściany nie są równe, a tam wszystko było ok, więc taki progres widać. I to też jest zasługa właśnie usztywnienia konstrukcji. No, a tutaj niżej yy, autko. Drukuję autko R C w skali jeden do dziesięciu. Yy, chciałbym nagrać z tego później odcinek. Pokażę wam, jakie ładne wyszły mi dyfery. Mm, no, bardzo ładnie wyszło.
Mam nadzieję, że to pochodzi trochę. E, wiadomo, to jest druk trzy D, nic mocnego, ale tak dla zabawy właśnie chciałem spróbować z autkiem. Więc zapraszam do subskrypcji, ponieważ nagram na temat tego autka odcinek na pewno. Tu jeszcze pokażę wam zębatkę dyferencjału środkowego, bo też jest taka ciekawa. Jakoś no nie ma się do czego przyczepić, mi się wydaje. Czekam na części z Chin i będę je powoli składać. O, tutaj jeszcze na dole szpachelka, taką szpachelką zdejmuję wydruki. Taka typowa szpachla do ścian. Mm, dobra, i, zacz- yy, i teraz opowiem wam o drukarce trzy D T J E. E, tak, drukarkę możecie znaleźć, oczywiście dam wam też do niej linka, gdzie wydrukować takie części. Nie jest ona jeszcze skończona, będzie kończona dopiero za jakiś miesiąc. Czekam cały czas na części, bo do dostawy potrzebuję mosfety, żeby naprawić płytę i dopiero tą płytę będę tutaj wsadzać. Na razie mosfety są uwalone, więc jak naprawię płytę, to będę się bawić dalej. Mm, więc taka ciekawa, prawie wszystko tu jest wydrukowane w trzy D. Ona była drukowana jakie, jakieś trzy lata temu, jeszcze na innej Anetce. E, I no widzicie, tak to wszystko wygląda. Bardzo ciekawy projekt, chcę go dokończyć w końcu po tych trzech latach. I zobaczymy, jak będzie drukować. Stolik dziesięć na dziesięć centymetrów. Jeszcze jest dużo do roboty, ale już powoli coś tam widać. Mam ścinki, wiadomo, cały czas coś się psuje. Może nie cały czas coś się psuje, ale właśnie taki jeden na dziesięć druk ciężko Anetce wystartować. Ale jak już poleci na początku Anetka, to będzie już fajnie lecieć. Tylko właśnie ten początek musi wystartować. Jak już wystartuje, upilnuje jej się, to zawsze praktycznie wydrukuje coś fajnego. Dobra. Dalej, jak widzicie, mam tu takie sklejki, ponieważ chciałbym tą drukarkę obudować. Tak w stu procentach chcę ją obudować, tak jak tylko się da, żeby ona tam miała cieplutko. I chciałbym spróbować drukować A B S-em. To nie jest łatwe, ale da się, więc A B S potrzebuje cieplutkiej atmosfery, więc chcę ją tak dookoła obudować, góra, i też porobić uchwyty do tych boków, więc wtedy ta drukarka już będzie naprawdę fajna i sztywna. No i tak mi się wydaje, że to już powoli dochodzimy do końca. To już by było tyle.
Więc jeszcze ostatni rzut z daleka na te drukareczki. I no, to by było na tyle. Pozdrawiam Was. Zapraszam jeszcze do subskrypcji, jak Wam się filmik spodobał, do lajkowania. I trzymajcie się. Cześć.